Dzień dobry kochani, witam się z Wami serdecznie w czwartkowe popołudnie. Witam Was na kanale Czerwona Kanapa. Usiądźcie wygodnie i życzę Wam miłego słuchania. Dziś będzie pół żartem, pół serio. Temat intuicja versus umysł. Co mnie, słuchajcie, podkusiło do tego, żeby zająć się dzisiaj taką rzeczą? Ha! Dosłownie z godzinę temu, przeglądając Instagrama, tak, mam w chwili obecnej bardzo dużo wolnego czasu. Wy też? Ciekawe dlaczego. Trafiłam na pewien profil. Jest to profil o nazwie Doktor Miłość. Autorką jest pani Joanna, nie pamiętam teraz nazwiska, a nagrywam na telefonie, więc przepraszam serdecznie, mogę podlinkować później w tytule, a czy w opisie cały profil pani Joanny. Trafiłam na cytat. Opuszczamy siebie, kiedy nie podążamy za głosem swoich uczuć i intuicji, wdając się w gry umysłu. Słuchajcie, to jest cytat, którego ja poszukiwałam chyba dwóch tygodni. Ja tego potrzebowałam. Ja potrzebowałam coś takiego przeczytać. Ci, którzy mnie znają, wiedzą, że ja po prostu rozkładam wszystko na czynniki pierwsze. Że ja za dużo myślę, za dużo analizuję, że jestem przeciążona tym, że mój umysł po prostu pracuje na takich obrotach, że niektórych to by po prostu przytłoczyło i zabiło. Ja cały czas myślę, rozkminiam. Wszystko. Wszystko w koło. Za bardzo się zastanawiam. I potrzebowałam tego cytatu, ponieważ mierzę się z daną sprawą, z daną sytuacją. No i właśnie mam tutaj problem na zasadzie intuicja i uczucia, czy racjonalizm i mój umysł. Co mam zrobić? Co wybrać? A nadmienię, że moja intuicja i mój umysł <laughs> mówią mi zupełnie dwie różne rzeczy. Jestem bardzo ciekawa, ile z Was, którzy mnie słuchają, też się mierzy z czymś takim, że intuicja i emocje podpowiadają tak, a umysł podpowiada nie. Albo na odwrót, kiedy intuicja i emocje podpowiadają nie, a umysł mówi tak, idź w to. To się tyczy, słuchajcie, nawiązywania relacji, pracy, wychowywania dzieci, nie wiem, zakupu kanapy i albo telewizora, albo zmiany miejsca zamieszkania. Słuchajcie, to się tyczy wielu aspektów, gdzie działa nasza intuicja i działa nasz umysł. I kiedy one ze sobą współgrają, to jest super. Ale ile razy mieliście coś takiego, że podejmowaliście jakąś decyzję i wewnętrznie czuliście, że to kurde nie jest dobry pomysł. Ale umysł wam mówił, idź w to, będzie dobrze. I powiedzcie, co się wtedy działo? Bo z mojego doświadczenia wychodzi na to, że kiedy nie słucham swojej intuicji i swoich uczuć, a słucham tylko swojej głowy, To nie jest dobrze. To się dzieją niefajne rzeczy. Posługiwanie się samym umysłem i tylko i wyłącznie na poziomie głowy, podejmowanie niektórych decyzji tylko na poziomie głowy nie przynosi dobrych efektów. Oczywiście ja rozumiem, że jest różnica między wyborem koloru kanapy, a na przykład tym, czy wyjść za mąż, czy nie, czy przyjąć oświadczyny, czy nie. No słuchajcie, no to też tak jakby no, waga <laughs> sytuacji jest bardzo istotna. No, wiadomo, że przy wyborze kanapy lepszy będzie pragmatyzm, tak? No, że na przykład biała kanapa to tak nie bardzo, ale już jakaś kolorowa spoko. Szczególnie mając na przykład małe dzieci albo zwierzęta. Wiecie, o co chodzi. Natomiast no, jeżeli borykamy się y, takim y, odczuciem, no, czy wchodzić w daną relację, czy nie, czy się z kimś przyjaźnić, czy nie, czy zaufać komuś, czy nie, no to już tutaj pragmatyzm bym odpuściła, a raczej pokierowałabym się intuicją. Ale, ale, ja mówię, że ja bym tak zrobiła. Słuchajcie, to nie tak, że jestem taka mądra, inteligentna. Ja do tej pory tak nie robiłam. Do tej pory nigdy tak nie robiłam. Zawsze robiłam wszystko na poziomie umysłu, że to jest spoko, ta osoba jest spoko, mogę jej zaufać. Bo mówi tak, robi tak, bo nie wiem w sumie dlaczego, bo mój umysł mi tak mówił. Mówił, że to jest racjonalne, że to jest dobre. Wierzyłam na słowo ludziom. Ja w ogóle jestem mistrzem. Słuchajcie, gdybym była bankiem, to myślę, że bardzo szybko przekształciliby mnie w jakąś y, instytucję charytatywną, bo za każdym razem, jak poznaję jakiegoś nowego człowieka, nieważne, czy to koleżankę, czy kolegę, nieistotne, nieistotna jest płeć, ale zawsze poznaję nowych ludzi i nawiązuję z nimi relacje, to ja im sama wciskam do ręki taką czystą kartkę i kredyt zaufania. Są dwie rzeczy, które ja daję za friko. No to poznajemy się, masz, proszę. Zrób z tym, co chcesz. No i to jest po prostu błąd. Wiem, że nie robię dobrze, natomiast ja tak funkcjonuję, nie potrafię w sobie tego zatrzymać, więc muszę się z tym pogodzić i pogodzić się z tym, że potem ponoszę jakieś tam koszta. Więc okej, ja tak sobie tak wciskam komuś w rękę tą białą kartkę do zapisania i ten kredyt zaufania, no i potem tak z tego kredytu zaufania to tak ubywa, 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 a w końcu okazuje się, że jest gówno i zaufanie się rozmyło, hajsu nie ma, nic nie ma. Kartki też nie ma, nagle zniknęła. Potem ją znajduję w koszu pomiętą i pomazaną.
I potem się kończy relacja. No tak, słuchajcie, straciłam przyjaźń najbliższą. Dałam kredyt zaufania, uwierzyłam, zawierzyłam na słowo. No i niestety relacja się rozmyła i ktoś mi powiedział, ale się rozmyśliłem i nie. Tak się stało no, minimum dwa razy w moim życiu, że zaufałam komuś i po prostu nie słuchałam swojej intuicji. A moja intuicja mówiła mi run, Forrest, run! Ja tego nie zrobiłam. Tylko ja siedziałam w tym miejscu i mówię, no ale ktoś mi mówi, mówi mi, słuchaj, no przecież jest tak i tak. I ja w to wierzyłam. Nie posłuchałam swojej intuicji, która naprawdę mówiła mi biegnij. Nie zrobiłam tego. Nie uciekałam, nie biegłam. Nie zostawiłam tego, tylko wierzyłam swojemu umysłowi, a mój umysł mi mówił, no słuchaj, ale przecież wszystko jest takie racjonalne, poukładane, przecież ktoś ci mówi, że, że ci pomoże, żebyś mu zaufała, że przecież wszystko jest w porządku. No i potem się okazuje, że nie. I kochani, ja wiecznie opuszczałam siebie. Kurczę, wy też tak macie? Też opuszczacie siebie? Też potraficie tak jakby nie zadbać o siebie w tym kontekście? Tylko tak wierzyć ludziom, ufać? Nie wiem, no ja mam chyba jakieś mistrzostwo za jakiś medal. Ja powinnam, nie wiem, piątkę sama sobie przybić. Taką solidną twarz. Mam bliską przyjaciółkę, która opowiadała mi kiedyś o tym, jak weszła w relację z partnerską i wszystko było jak z bajki. Słuchajcie, książę na białym koniu, cudowne wakacje, wyjazdy do rodziny, za granicę, w ogóle liga, wspólne plany, przytulaski, w ogóle śniadanie do łóżka. Jeden miesiąc, drugi, trzeci, piąty. No super, wszystko super. A ona, słuchajcie, czuła się jak w klatce. Ona mi opowiadała, że po prostu w niej był cały czas lęk. Jej intuicja mówiła, weź w ogóle wyjdź z tej relacji. A tam się nic, słuchajcie, złego nie działo. Tam wręcz przeciwnie, tam była bajka. Tam była po prostu bajka. I ona mówi, no ale jak mogę wyjść z tej relacji, skoro wszystko jest w porządku? A jej intuicja mówi, pieprz to wszystko, chrzań to, w ogóle walnij to, nie, odejdź stamtąd, odejdź od tego człowieka. I ona posłuchała swojej intuicji. Wzięła się w garść, zepchnęła ten swój umysł i, i, i te gierki swojego umysłu racjonalne gdzieś e, na bok i posłuchała się swojej intuicji. I co się, słuchajcie, okazało? Okazało się, że kiedy ona od niego odeszła, że gość jest psychopatą. Zaczął ją nękać telefonami, zaczął do niej przyjeżdżać, zaczął nasyłać na nią swoją rodzinę, zaczął jej grozić, że on sobie coś zrobi, yy, wydzwaniał do niej. No po prostu dramat. Gość okazał się po prostu psycholem, no, no, no niepoważnym człowiekiem.
Niby przecież wszystko było w porządku. Ludzie wkoło mówili, ale dlaczego ty chcesz od niego odejść? Przecież to w ogóle super facet. Przecież to w ogóle macie życie jak z bajki. I patrzyli na nią jak na wariatkę. Ale ona posłuchała się swojej intuicji. Została przy sobie. I zrobiła najlepszą rzecz na świecie. Jejku, jak ja zazdroszczę jej tej mądrości. Ja sama przez ostatnie kilka lat miałam dwie takie sytuacje w swoim życiu. Akurat nawiązuję do, do mm, takich sytuacji relacyjnych, bo tutaj jakoś mi się wydaje, że a, bardzo często nie słuchamy swojej intuicji i uczuć, tylko rozkładamy coś na poziomie głowy, że wchodzimy w jakieś relacje i mówimy sobie, kurczę, no przecież jest tak fajnie, przecież jeździmy razem na wycieczki, przecież yy, trzymamy się za ręce, zasypiamy przytuleni, w ogóle świetnie nam się ogląda filmy, a intuicja nam podpowiada, to kurwa nie jest to. A my mimo wszystko tkwimy w tym, bo nasz umysł mówi, no ale przecież wszystko jest w porządku, przecież wszystko jest okej. Na co ty narzekasz, co ty robisz? A nasza intuicja, jak ten czerwony krzyżyk w X-Factorze, wiecie, jak oni tam ten grzybek naciskają i takie mm. I nie słuchamy tego. Ileż ja znam takich przykładów. Ja sama po prostu w swoim życiu, nie wiem, nie starczyłoby mi tutaj dzisiaj minut na to, żeby wymienić, ile razy się tak dałam zrobić. Największym failem w moim życiu to było to, kiedy mm, moja intuicja podpowiadała mi uciekaj. W ostatnim momencie przy podjęciu danej decyzji moja intuicja do mnie mówi spierdalaj. I ja tego nie zrobiłam. Nie uciekłam. Nie posłuchałam się swojej intuicji, tylko posłuchałam się swojej głowy. Dosłownie, słuchajcie, czułam, jak w tamtym momencie wychodzi ze mnie jedna istota i druga i patrzyłam na nie, jak jedna mówi do drugiej. Intuicja mówi, hmm, zamknij się umyśle, niech ona ucieka. A mój umysł, y, ale w ogóle dlaczego ty się odzywasz? Przecież y, wszystko jest w porządku. Przecież y, tutaj jest jedna z najważniejszych decyzji w życiu podejmowana i w ogóle nie powinnaś się odzywać. Tu wszystko jest już zaplanowane, wszystko jest zrobione i w ogóle nie odzywaj się. I co ja zrobiłam? Posłuchałam się umysłu. A powinnam się posłuchać swoich uczuć, swoich, swojej intuicji. Bo moja intuicja wyraźnie mi mówiła, że tu coś kurwa nie zagra. A mój umysł twierdził, że wszystko jest w porządku. No i co? No i fail. Przegrałam. Znaczy mój umysł przegrał. Pomylił się. I to yy, z takimi konsekwencjami, że muszę się z nimi mierzyć do dziś. Dlaczego o tym mówię? Posłuchajcie, chciałam Wam powiedzieć, że nie ma nic złego w tym, Że czasami czujecie, że macie w sobie taką ambiwalencję, że czujecie co innego, myślicie co innego, że wasza intuicja mówi coś, a wasz umysł w ogóle kompletnie nie rozumie, na jakiej podstawie działa, działa ta, działają te emocje intuicji, że skąd to się bierze, że możecie czuć się zagubieni i to jest zupełnie normalne. Ale ja Wam mogę powiedzieć na swoim własnym doświadczeniu, słuchajcie głosu swojego serca, swojej intuicji, swoich uczuć. Umysł zostawcie, umysł i pragmatyzm zostawcie na takie rzeczy typu wybór koloru kanapy albo co będzie racjonalne kupić samochód piętnastoletni czy dwuletni. No, w takich rzeczach, że tu możemy, tak jakby powinien wygrać umysł. Kochani, słuchanie swojej własnej intuicji naprawdę jest cudowne i to naprawdę przynosi dobre rzeczy. Mam nadzieję, że jesteście w dobrych kondycjach, w dobrej formie, mimo tego wszystkiego, co się dzieje. Ja dzisiaj nie chcę nawiązywać do obecnej sytuacji ani gospodarczej, ani tego, co się w ogóle dzieje w związku z koronawirusem. Chciałabym tylko wiedzieć, że u Was jest wszystko w porządku, że się trzymacie, że dajecie radę, że radzicie, radzicie sobie z tą sytuacją, mimo że jest trudna. Ja chciałam się jeszcze z Wami podzielić tym, że zostałam posiadaczką nowego mikrofonu do nagrywania podcastów. To nie była inwestycja życia. Mikrofon kosztował całe pięćdziesiąt dziewięć złotych, więc zainwestowałam już jakieś pieniądze w nagrywanie. Mam nadzieję, że jakość dźwięku dzisiaj będzie lepsza, że będziecie mnie fajniej słyszeć, że będę troszeczkę bardziej wytłumiona i ten dźwięk będzie przyjemniejszy. I chciałam Wam serdecznie podziękować za odbiór ostatniego odcinka podcastu, odcinka numer trzy, który nagrywałam w lesie. Dostałam ogromną zwrotkę od moich znajomych, od przyjaciół, że dobrze się mnie słucha i chciałam Wam powiedzieć, że dodajecie mi skrzydeł. I te wiadomości, które od Was otrzymałam, te słowa pisane, mówione, te telefony, które odebrałam od Was, naprawdę spowodowały, że czuję się lepiej, czuję się dobrze i dziękuję Wam serdecznie, kochani, że jesteście ze mną, że jesteście przy mnie. Ślę Wam dużo ciepła, dużo czułości, dużo wytrwałości i do usłyszenia w kolejnym podcaście. Buziaczki!